Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Hogs of War i w Rush of Falls. Ostatnim razem przejęliśmy kontynent i teraz ruszamy do następnego, przejmować następny kontynent, ale przed tym jeszcze ulepszymy swoją ekipę. I ja zrobię to w taki sposób. Oh yeah. Dlaczego? Ponieważ ja wolę mieć medyk. Medyk będzie miał teraz sporo HP, będzie miał dobre rzeczy do leczenia. Będzie miał chyba z 9 razy będę mógł leczyć kogoś, jak dobrze pamiętam. Bo jest kulka, jest dłonie i coś tam jeszcze było. Aha, i pistolet jeszcze jest. Snajper będzie miał ulepszoną chyba shotguna i nie pamiętam, co tam jeszcze, a snajper, no snajperkę będzie miał dodatkową i chyba coś tam jeszcze, jakieś tam bzdety. Ale tylko o snajperkę mi chodzi, ponieważ za każdy strzał, no już dałem już następną misję, bo za każdy strzał ze snajperki trafienie, koleś straci 40 HP, więc praktycznie tak jak za bazukę. Nie, chyba tak, bazukę chyba 40 traci się, max. Dobra, co tu mamy? Może, aha, co znajdziemy na tej mapie, to może nam pomóc wygrać to. Znaczy wygrać to, co znajdziemy, może nam pomóc tam w walce i coś tam z minami, że engineer może tam zlecić, coś tam wykrywać, chyba o to chodzi. Mission 6, Under Siege. Dobra, lądujemy. Aha, to było ze snajperami, to ja od razu sobie tu zejdę. Gdzieś apteczki były. O, jest, osa właśnie, są apteczki. Okej. Tu mnie już snajperzy nie powinni jakoś tak specjalnie wykrywać. Się schowam za tym budynkiem. Tu się za budynkami chować, dlatego tak... O Jezu. Dlatego też jest dużo budynków tutaj. Dobra, tego piznę. Tylko że muszę tak piznąć, żeby kogoś dostał. Aj, za mocno teraz. Będę wiedział następnym razem. Gaz. Dobra, nic nie szkodzi. Nie wiem, czy apteczka wyleczała od razu. A tak, od razu. Nie mam z czego walnąć.
Oh, I have headache. Cannot see straight.
Aj, słabo. Ten ze snajpery pociągnie sobie, nie? Gaz.
Dine on this!
Gaz tam najmniejszy problem, bo tu apteczki są. No też mam medyka, to też tam... Nie problem nie ma. Zimno na pustyni? What the fuck. Dobra. I patrzcie, 40 stracił tego z snajpery. Tego snajper jest dobry w tej grze.
I send you a teeny weeny itsy bitsy gift.
Tego kolesia chcę trafić. No jaj, budynki mi niszczy.
Da.
Też niedobrze. Dobra, kto to tam chory był? Ten chyba chory był, no. Dobra. No kurde, uwziął się na nas.
They are schnitzel.
Szwab zasrany. Ale spieprzył to. Budynek zniszczył, ale spieprzył w ogóle.
My depression is not important.
Raz chowam się tutaj, o. No może nie tak o. Tutaj, bo snajper będzie mnie tutaj mógł niszczyć.
This is one of my more upbeat moments.
O kurde! No nie, no zasłoniło mi budynek mi zasłonił. O Jezu, świniaka obudziłem prawie. Ja pierniczę, myślałem, że nie strzelam.
Achtung, TikTok!
Kuźwa, no przez budynek nie widziałem paska. Co za świnia. Psrana to mi strzela cały czas.
Surrender now or perish!
No ja pierdyle! Jak mnie denerwuje ta góra.
Ha, yes.
Jezu! Kuźwa mać! Gdzie te świnie pieprzone są? Pieprzeni snajperzy ci górni. Nie, nie, nie skacz w mordę.
Oh, here goes.
Świnia wsrana.
Chowają się na tych górach i nic nie można im zrobić praktycznie. <clears throat> Wystarczy tych zabić na górze i później oni już gówno wam zrobią, tak wam powiem. A to nawet dobrze, że z tego zniszczył mi ten... Te miny, to jest nawet dobry plan.
Time to die, citizen.
No for real, 3 HP mu zostanie. Jaki to jest szczęściarz. No znowu, jeszcze on będzie miał tury, no ja
Death to the enemy.
Ale mi walnie. O, ale fart, że na miny nie wleciałem. O fuck! Jestem na minach tam już. Dobra, uleczyłem go. Dobra, turę odda, super.
Shout at me, sir.
Muszę odejść, bo nie widzę tego. No chyba stracę tam i tych kolesi. Coś tak czuję. Może nie tego.
I have no confidence in my abilities, sir.
Może tego bardziej. I znowu nie widziałem przy czemu mi ten budynek zasłania? Jaki ten budynek jest głupi? Czemu ja nie widzę paska w ogóle na tym kolesiu?
You have come to the right place.
Ja nie rozumiem tego kompletnie.
My formidable skills will not disappoint you, Commander.
No dostał, ale trochę... No nie, no i on teraz... O dobrze, on gdzieś tam strzela.
Oh, we will show them a blitzkrieg, yeah?
Albo nie.
Citizen.
Kurde! No co za świnia z niego! Ale to jest sukwa pieprzona. Kurde, z tymi minami, jak ja nie lubię tej planszy. Aaaa, ale go zadźnę, tego grubasa pieprzony. Gdzie on jest? Aaaa, po kolei każdego powyżynam.
I have them, comrade.
Bez litości. Gin pedale obsrany.
I was hit. Fair, fair.
Ty pierwszy, zaraz drugi będzie zaraz.
Da.
Chowają się w tych pieprzonych górach. I myślę, że kozaki obsrane. Kurde z tymi minami, no nie mogę po prostu, no niesie mnie.
Kto wymyślił tą planszę obsraną? No kto? I te miny, no wszędzie są miny, wszędzie do jasnej cholery są miny.
Time to fill your breeches, comrade.
No nie mogę, to po prostu nie mogę, ja nie wiem, którym się podnosi, no i klawiaturze obsranej, no nie wiem po prostu.
My depression is not important.
<sighs> Sorry za ten rage, ale ja nie mogę. Szkoda mi kolesia, bo go stracę, to chyba zadźgę te świnie głupie. Po prostu przejdę jeszcze raz, bo...
I will not fail you.
W końcu widzę ten pieprzony pasek. Gin pedale obsrany. Że tak kurwa musi mieć turę. No co za kurde mato pieprzone się uwziął na mnie.
One for you, Schweinhund. So we move!
Dawaj tego matoła.
They must capitulate!
Gin pedale dostaniesz teraz, nic. Dobrze, na miny cię jeszcze, sukinsynie, ale nie, nie, masz szczęście.
This is your best shooting.
Udało ci się tym razem. Kurde no. Żeby mi nie zginął tylko. Żeby mi nie zginął. Pieprzyć ten punkt bonusowy, ale żeby nie zginął. Kuźwa, no nie mam czego strzelić. Chowają się cały czas po tych. Tam też się schował.
Die, bourgeois pig.
Nie no, na pewno na tym środku są tam mi tego jest. Jak to się mówi, jetpack, bo tam żeby na górę się dostać na 100%.
Yes, Commander.
Musi tam jetpack być. Jakie to są frajerzy.
My aim is to please you, sir.
Za mocno. Totalnie. No nie mogę wyczuć po prostu.
You have come to the right place. Gentlemen, we will show them no mercy.
Dokładnie, no mercy. No nie no, teraz za mocno, ale wiem, tak idealnie musi być praktycznie trochę kawałek od środka. Nie wiem, czy to się traci w ogóle, ale... Aj, mi szkoda tego kolesia.
Traci ta sukwa, czy nie traci? Nie, nie pokazuje mi w ogóle tego.
I can already smell their fear.
Nie, no to straci 7 HP mu zostało.
Shout at me, sir. Should I miss, you must punish me.
Oh, I bleed!
No! Ach. Kurde, jak mi szkoda tego kolesia, żeby on tylko nie zginął. Będę się od nowa to przechodzić zapewne.
So we move!
Nie lubię po prostu, znaczy nie lubię, jak są miny. <clears throat> A też moja wina, mogę po prostu zniszczyć te miny.
They are merely mosquitoes on the backside of my life.
Nie pomyślałem. No, mogę spokojnie zniszczyć te miny.
Comrades? До свидания, citizen!
Jeszcze jeden granat.
I must break you.
Pięknie. 10 stracił, ale tak zabijemy go. On się chowa, to jest właśnie głupie, że muszę tak się męczyć z nim.
My depression is not important. All criticism is gratefully received.
Ale teraz idealnie strzeliłem.
You have come to the right place. Our victory is in the bag, practically.
No może nie teraz dobrze, ale 5 stracił.
Citizen! Ah, we must work.
A, nie, nie, źle. A, już za nisko.
Da. I will snap you like a stalk.
A, mi się trzęsie ta.
Shout at me, sir.
No koleś, weź sobie odpuść już. Jaki to jest typ wredny.
There is no excuse for failure.
17. Jeszcze jeden strzał. Dobra.
I shall alone blow them off the planet.
Inform my mother.
Koniec. Oh, kurde, teraz się modlić, żebym nie stracił go. Ajajaj. Jest! Dzięki Bogu on żyje. Jest! Wiesiek, żyjesz, stary. Nie ma sobie banosa. Pieprz to, on żyje tam. Świnia najważniejsza. Dobrze, trzymaj się. Oho, ho. Come on. Then General's message to enemy. O, ale fajnie, że przeżył. Uff. Dobra. Co ludzie, quick save. I to było na tyle w sprawie dzisiaj Wieśka straciliśmy. Nie zdobyłem bonusu w tym odcinku, no ale trudno, może tam kiedy indziej zdobędę. Ale tym wam odcinku dziękuję i do zobaczenia już w kolejnym. Hej, trzymajcie się.